Artykuł powstał dzięki Wam głównie ze składek z Patronite. Cześć, witajcie, jestem Wojtek, dzisiaj z cyklu BKMC HWDP. Pełni żółci, a to nazwa Bandy, lub jak ma to miejsce w przypadku Legionu Gwardii Śmierci Wektoriumu Czwartej Kompanii Plagi, dowodzi nimi potężny czarnoksiężnik władcy. Plaka, sama banda zawsze wkracza do bitwy u boku Hordy Nurgląd, mniejszych demonów Nurgla. Pancerze pełnych żółci są dokładnie takie same, jak pancerze gwardii śmierci. Składają się na nie rozkładające się i zniszczone płyty ceramitu. Tutaj zgrzypi mi wysięgnik do mikrofonu, pewnie też go nurgl zaatakował. No więc te pancerze składają, wyglądają jak na przeżarte rdzą, pleśnią i innymi obrzydlistwami, Nie mój wysięgnik tak nie wygląda, moje rami do mikrofonu. Na dodatek ich antyczne pancerze wzoru Iron Mark III są często groteskowo powykręcane i tylko w ogólnym zarysie przypominają pancerze kosmicznych Marines. Ehm, przy identyfikacji ich formacji banda posługuje się zmodyfikowaną wersją znaku Nurgla, bardzo podobną do symboli wykorzystywanych przez resztę Marines Gwardii Śmierci. No to polećmy jeszcze z kilkoma innymi tutaj BKM cechami. Zgorzkniali synowie Bitter Sons... To byli bandą wywodzącą się z Legionu Żelaznych Wojowników tym razem. Marines z tego ugrupowania walczyli u boku Abadona Profanatora w jego 13. Czarnej Krucjacie, docierając do samego Makrak, ojczystego świata Ultramarines w kampanii Ultramaru. Ich siły zdołały zdobyć jedno z podziemnych miast roju świata roju Ardium, Rui Magmarie, po czym umocnili je i oczekiwali na spodziewany kontratak Ultramarines. W trakcie tej samej kampanii doszło jednak do zmartwychwstania prymarchy z Robuta Gwillimana. Prymarcha natychmiast przejął dowodzenie nad obroną Ultramaru i poprowadził czwartą i szóstą kompanię zakonu Ultramarins na Ardium, chcąc wyprzeć z tamtejszych rojów heretyckich Astartes. Gwilliman przeprowadził atak z zaskoczenia, posiłkując się lokalnymi jednostkami obrony planetarnej, nakazując im zaatakowanie pozycji zgorzkniałych synów przy blokadach odpływowych. I stacjach przetwarzania termicznego magmarii, co rozproszyło uwagę zdradzieckich marins. Kiedy Williman zaatakował na czele swoich własnych marins, żelazni wojownicy zostali całkowicie zniszczeni. Pancerze wspomagane z gorzkniałych synów były takie same jak u żelaznych wojowników ciemne i zmatowiałe, na przestrzeni mijających tysięcy lat. Wielu mariń z tej bandy walczyło w zużytych, podniszczonych egzemplarzach pancerzy. O wojownikach noszących pancerze takie jak te, można wiele powiedzieć. Żelazni wojownicy, tacy jak zgorzkniali synowie, nigdy nie zapominają o krzywdach, które im wyrządzono, wykorzystując je jako paliwo do podtrzymywania ognia nienawiści w ich sercach. Symbol zgorzkniałych synów jest taki sam jak u żelaznych wojowników: jest to żelazna maska w kształcie czaszki, często wzbogacana o symbol ośmioramiennej gwiazdy chaosu. I kolejny BK BKMCH to są czarni bracia Ariasa. A wywodzą się z szeregów Czarnego Legionu, podobnie jak ich obecny czempion i niepodzielny przywódca Aireas. Ich siły znalazły się wśród sił chaosu u boku 11 innych band renegackich zakonów i band, które wzięły udział w słynnym oblężeniu wraks. Raks. Marins bandy noszą czarne pancerze bitewne o złotych obramowaniach. Podobnie jak wiele innych band i kompanii Chaosu, wielu wojowników Czarnych Braci nosi własne symbole i ikonografie na pancerzach. Ich symbolem jest symbol Czarnego Legionu. Przypomina on stary symbol Legionu Synów Horusa, a dodatkowo łączy w sobie ośmioramienną gwiazdę Chaosu. Kolejną bandą jest banda, która nazywa się Czarna Uczta. Black Fist to nazwa bandy kosmicznych Marines Chaosu, którzy odłączyli się od Legionu Pożeraczy Światów z tej formacji są kanibalistyczną podsektą pożeraczy światów, którzy pożerają ciała poległych w bitwie wojowników, co ma być wyrazem ostatecznego braku szacunku dla ich słabości. To co by powiedzieli ci, jak e, krwawe anioły, ciekawe co by na to powiedziały. W czasie XIII Czarnej Krucjaty banda Czarnej Uczty walczyła u boku potwornej hordy rzeźników, konglomeracji wielu różnych band, których Marińs wywodzą się z XII Legionu. Na czele ich konfederacji stanął osławiony zdrajca który poprowadził zjednoczone siły synów Angrona na świat Ametal w układzie Daimor do walki z broniącymi planety krwawymi aniołami. O właśnie, w pierwszej fazie kampanii, Diamor, siły chaosu prowadził Lord Cranon Bezwzględny, stojąc na czele własnego renegackiego zakonu karmazynowej rzezi. Jego celem nie był podbój jako taki, a raczej zdobycie w czasie kampanii czegoś, czego pragnął profanator – jednak z uwagi na szaleństwo i nieprzewidywalność Kranona egzekucja inwazji spadła na barki, na barki e, lorda chaosu Xorfasa z Czarnego Legionu, marynci z Czarnej Uczty dołączyli później do ogromnego sojuszu hordy rzeźników. Siły ich wielkiej armii dokonały desantu na Ametal z tylko jednym celem zabrania ze sobą czaszek największych i najpotężniejszych bohaterów Zakonu Krwawych Aniołów. Wynikła z ich inwazji rzeź osłabiła barierę między materium a immaterium do tego stopnia, że Krwawe Anioły zostały zmuszone do wezwania na pomoc elitarnych łowców demonów Zakonu Szarych Rycerzy. Ostatecznie siły e, chaosu zostały odepchnięte z powierzchni planety. Marines z Czarnej Uczty noszą krwawo-czerwone pancerze wspomagane, Typowe dla berserków Khorna. Obramowania ich na są czarne, podobnie jak wszystkie ich symbole, rękawice i cała ich broń. Ich symbol jest bardzo podobny do symbolu Legionu Pożeraczy Światów. Jest to świat na tle pożerającej go czarnej paszczy, umieszczony na krwawo-czerwonym polu. Tyle jeśli chodzi o dzisiejsze charakterystyki BKM CHWDP. Dzięki Wam bardzo za wysłuchanie. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć. Wejdź na Patronite i wesprzyj projekt.